Tak jest właśnie w Iławie jedenastego listopada e, o godzinie jedenastej jedenaście. Tak właśnie e, świętują iławianie z klubu Morsów. E, akurat jeden, to jest jeden z klubów Lodowaci, który dzisiaj obchodzi dziesięciolecie swojego istnienia. E, ludzie są poprzebierani, śpiewają, <laughs> są wokół symbole narodowe. No jest wesoło, radośnie, energia, atmosfera super. Także cieszę się, że mogę to przekazać dalszej grupie ludzi, którzy będą to oglądać, jak to fajnie jest w listopadzie w Iławie. I takie kąpiele będą się odbywały również co niedziela o godzinie jedenastej. Może nie tak liczne i nie w barwach czerwono-białych, ale jest super. Ja też będę się kąpać <laughs> za dwa tygodnie albo za trzy, może spróbuję. <laughs> No jeszcze raz spójrzmy, jak się bawią. No, jeszcze morscy siedzą w wodzie, to nie jest tak krótko. Ja jakbym weszła, na pewno bym tyle nie wytrzymała. No. Wiem, że lodowata woda bardzo dobrze wpływa na organizm. Czytałam to od wielu lat. Parę razy też próbowałam wchodzić do wody. No, <laughs> ale nigdy systematycznie. Ale mam zamiar tak zrobić. W Iławie są też jeszcze inne kluby morsów, Wesołe Morsy i klub Let's Go czterdzieści, który też robi morsowanie, także dzieje się także i jesienią, i w listopadzie. No, a dzisiaj szczególnie, dzisiaj szczególnie, bo to jest właśnie jedenastego listopada, jedenasta jedenaście już minęła i klub ma dziesięciolecie.